Dobra, zabieramy się do czyszczenia Dysona, takiego gruntownego. To się podważa w ten sposób. Przynajmniej ja tak robię, u mnie to działa. Upsi. Ale to idzie. Dobra. To mamy pierwszą część już taką zdjętą. Następna część to tutaj mamy śrubeczki Torxa do odkręcenia naokoło wszystkie. Jeszcze żeby się <clears throat> nie męczyć, chyba możemy tutaj w tej chwili, czy jeszcze nie? Nie, jeszcze nie w tej chwili. Dobra. To co, bierzemy się za rozkręcanie. Uwierzcie mi, że taką operację warto zrobić, bo jest tam tragicznie dużo syfu. Nie pamiętam jaki rozmiar. Sobie zerknę. Chyba mniejszy. Tak, mniejszy. Odkręcamy sobie śrubeczki. Najlepiej je wydłubać od razu sobie jakąś pensetą czy czymś, co by ich nie pogubić. O. Ja sobie będę odkładał na boczek. Także jeżeli macie Dysona jakiś czas, to naprawdę warto sobie to zrobić. Ja już nie mówię nie o tych zwykłych filtrach, które, że tak powiem, raz na jakiś czas trzeba wymieniać albo wymyć, to zależy kto co lubi, jaką wersję ma.
Ale <clears throat> to polecam zrobić. Dyson dostaje, że tak powiem, drugi oddech. Tam na początku ja robiłem sobie odginanie tym nożem, to wiecie, odginajcie sobie czym tam chcecie i czym się pewnie czujecie. Ja się tam przyzwyczaiłem do otwierania nożem. Mam, pomimo tego, że mam szpatułki plastikowe i metalowe, ale otwieram czym mam pod ręką. Dobra, widzicie? To mamy następną część. Ją też sobie odkładamy na bok. To wszystko do mycia oczywiście po kolei pójdzie. Teraz, żebym ja się nie pomylił, to tu w głębi też chyba są śruby. Zaczekajcie, bo żebym ja sobie przypomniał, czy to schodzi tak o po prostu. To schodzi tak o. O. Patrzcie, ile tutaj jest syfu, no nie? To jest jakiś tam randomowy Dyson. Ten akurat kupiony u Kamila. Polecam. U Kamila Kreatora. U niego są nieraz takie promki, że warto kupić. Tutaj w głębi, ojej, jak ja wam to pokażę. Pomiędzy tymi szpilkami są śrubki. Wszystkie naokoło odkręcamy. Dobra, odkręcamy. Tu trzeba mieć względnie cienki śrubokręcik, żeby dojść do tych śrubeczek. O, następna. Następna jest tu. Czy ją będzie... O. Dobra, wydłubiemy ją pincetą. Ja wyciągam zawsze wszystkie śrubki z tego względu, że jak się zostawi w obudowie, to potem może gdzieś wypaść, zginąć.
lub coś w tym stylu. I to wtedy już jest niefajne, że tak powiem. Bo lepiej jak dane urządzenie ktoś zaprojektował, że ma mieć tyle i tyle śrubek, to pewnie tyle i tyle śrubek jest lepiej niż mniej. Czy jesteśmy już na tym momencie? To mamy. Tak, chyba tak. To wtedy tutaj jest takie coś. O. To się tutaj wpycha tak do środka i to nam zwalnia pierścień mocujący. Tylko to trzeba jednocześnie odciągać i wpychać. Dlatego łatwo mi tego nie będzie pokazać. Jeszcze troszkę. To jest taka... Zastanawiam się, czy jeszcze nie powinienem wyciągnąć naprzód tego kroku, ale chyba nie. Chyba to odchodziło w całości. Ja już dawno rozkręcałem taki odkurzacz, także nie pamiętam dokładnie. O, trzeba mocno tam przycisnąć, pomanewrować, wtedy to jeszcze trzyma zaczep z tej strony. No, już prawie puścił. No jej, ale uparty, ale o, dochodzicie do takiej sytuacji. Tej strony nie czyściłem nigdy, nie otwierałem. Tutaj patrząc na łopatki, to nie jest jakoś tam tragicznie. Może by wystarczyło sobie jakimś powietrzem sprężonym psiknąć. Bo łopatki są leciuteńko przykurzone. Tutaj wejście do samego odkurzania to tak, to jest na gumce takie przykurzone bardziej, ale tam jest spoko. Dobra. Wracając do tej części, mamy następne dwie śruby. Po odkręceniu tych dwóch śrubek możemy to już tak roztworzyć. To widzicie, ile tutaj jest syfu.
Tu normalnie tą uszczelkę delikatnie sobie ściągamy, to ściągamy. Wszystko trzeba umyć, zobaczcie, co tutaj się dzieje. To jest tragedia. Tą uszczelkę też ściągamy, całą dookoła. Wszystko ładnie umyć sobie w wodzie z płynem do naczyń, czy z czym tam sobie chcecie, czy z proszkiem, nie wiem, co wolicie. Tak samo to wszystko sobie wymyć, wyciągnąć to i potem w odwrotnej kolejności złożyć. Składania już chyba nie będę pokazywał, bo to analogiczna część, tylko że w drugą stronę. Także dzięki, pozdrawiam, cześć, cześć, trzymajcie się, pamiętajcie, subik i łapka w górę. Pozdrawiam. Sobie chcecie, czy z proszkiem, nie wiem, co wolicie. Tak samo to wszystko sobie wymyć, wyciągnąć to i potem w odwrotnej kolejności złożyć. Składania już chyba nie będę pokazywał, bo to analogiczna część, tylko że w drugą stronę. Także dzięki, pozdrawiam, cześć, cześć, trzymajcie się, pamiętajcie, subik i łapka w górę. Pozdrawiam.